Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o nowym numerze Piwowara.
W ramach naszej nieustającej współpracy z Piwowarem i P S P D recenzujemy dla Was now-, najnowszego piwowara, żebyście wiedzieli, że warto. Albo nie. No zazwyczaj warto, więc warto.
Warto.
Już trzydziesty siódmy numer tegoż kwartalnika.
I tym razem piwem numeru jest Lichtenhainer.
I to jest ciekawe, bo ten styl jest bardzo rzadko warzony przez polskie browary. Pamiętam, jak Profesja uwarzyła, to się nazywał Cyrulik.
Mhm.
Nie nazwali go Lichtenhainer, tylko Smoked Berliner Weisse.
Tak.
Ale jest to styl ciekawy i na pewno warty uwarzenia w domu, bo to jest styl taki dosyć wdzięczny do uwarzenia w domu, do picia w dużych ilościach, żeby tak sobie po prostu uwarzyć i popijać, więc dla piwowarstwa domowego super. Piwowarstwo rzemieślnicze, no tak ciężej po prostu taki styl sprzedać. Więc może powinno po prostu powstać kompendium stylów, które lepiej się, lepiej warzyć w domu niż w browarze. Z komercyjnego punktu widzenia oczywiście. Bo na przykład w drugą stronę też. Zrobienie double I P hop rate trzydzieści w górę w domu jest trudne. No bo usunięcie tych wszystkich chmieli, natomiast w browarze, gdzie mamy różne sprzęty specjalne do tego, jest to łatwiejsze technologicznie. I jak to ostatnio w piwowarze bywa, pierwszy duży artykuł to wywiad z Kacprem Krupą. Kacper, który jest no, instytucją już pewną, człowiek nasz Polak, prawdziwy z krwi i kości, który zostaje ważną personą w browarze Handbryggeriet, no to się nie zdarza codziennie. No Kacper tam naprawdę odgrywał ważną rolę, zajmował się barrel agingiem i no, wyrobił sobie markę, a teraz handluje chmielem.
Mm.
Więc żeby to był jakiś zarzut, bo czemu nie? Też bym chciał handlować chmielem. Jeździć po świecie i zobaczcie, jaki mam dobry chmiel.
Nazwisko już masz.
No właśnie, dlaczego mnie nikt nie chce zatrudnić? Nawet złożyłem C V, to mnie zignorowali. I ten, ten wywiad to jest taki...
To jest taka pogadanka.
A taka historia życia. Mi tutaj brakuje takich trochę jakichś ciekawych, technologicznych. Na pewno Kacper ma przepotężną wiedzę na ten temat i coś takiego, co że piwowar domowy mógł zobaczyć coś, hmm, a może zrobię coś podobnego, a to jest tak życie piwowara. Jeden taki ważny i trochę, może nawet smutny cytat. W Norwegii nie miałem życia poza pracą. Jeździłem w delegacje i na kranoprzejęcia. Podczas wakacji zwiedzałem browary, żeby nawiązać kontakty do przyszłych kooperacji. Elon Musk byłby zadowolony. Trzeba pracować i pracować, aż się umrze.
Tylko czy o to w tym wszystkim chodzi? Więc wywiad powinien tak być zwany opowieści o życiu piwowara.
Tak, na pewno ktoś by przeczytał wywiad o takim tytule. Jest chwytliwy niesamowicie.
Nie, to powinna być książka.
To też nie jest.
Nawet, <laughs> nawet bardziej. Byłby hit sprzedaży.
Tak. Aczkolwiek tytuł relacja jest równie ważna co produkt, <laughs> to jest, to jest bardzo, na bardzo zbliżonym poziomie atrakcyjności tytułu. O. To jest moja um, profesjonalna ocena jako dziennikarza od dwudziestu lat.
Dalej mamy Lichtenhainer jako piwo numeru z poradami, jak go dobrze zakwasić w domu, bo wiadomo, są różne metody, można troszeczkę pójść na skróty, po prostu dać kwasu. A tak naprawdę ważne, żeby efekt końcowy był zadowalający i żeby to było coś, co w domu jesteśmy w stanie zrobić. No bo jeżeli używamy super skomplikowanych technik, fajnie, ale też to jest dla hobbystów, dla piwowarów domowych. Oni też powinni móc być w stanie to zrobić i cieszyć się piwem, a nie zamieniać całe mieszkanie w laboratorium tylko po to, żeby zrobić piwo, które później się okaże, że wyszło nie do końca tak, jak powinno. Dalej mamy takiego, no, naprawdę gruby temat. Gruby temat, który jest bardzo na czasie. Biotransformacja. I tutaj autorem jest Marek Kamiński, który zresztą, jak się dowiadujemy na sam koniec, jest to praca dyplomowa na studiach podyplomowych, dyplomowany piwowar. Dużo słowo dyplomowane w jednym zdaniu. Praca dyplomowa na studiach podyplomowych, dyplomowany piwowar. I jeśli chodzi o merytorykę, no nie można się doczepić. No w końcu praca dyplomowa, podyplomowa, dyplomowany. Natomiast mam wrażenie, że to jest praca dyplomowa, ale trochę brakuje mi tutaj informacji takiej, którą można by łatwo wyciągnąć i na przykład nie mam w ogóle nic o, tych, jak, o tym, jakie drożdże. A biotransformacja to jest... Okej, są chmiele, które mają odpowiednie składniki, substancje, które ulegają biotransformacji i jak to się dzieje i jakie to są substancje jest tutaj bardzo dobrze opisane, nie można się w ogóle doczepić. Natomiast biotransformacja, jak sama nazwa wskazuje, bio, przeprowadzają ją drożdże. I nie każde drożdże robi to tak samo. Są takie, które mają bardzo mało potencjał do biotransformacji, są takie, które są świetne do tego. Można łączyć dwa lub więcej szczepy drożdży. Szczepy drożdży winnych podobno są bardzo skuteczne i tego mi tutaj trochę... Jest to długi artykuł, a brakuje mi takiej tabelki. To są dobre chmiele, to są dobre drożdże. Jak chcesz wiedzieć więcej, to przeczytaj cały ten artykuł. Przynajmniej jest jedna bardzo fajna rzecz, praktyczna. Wypowiadają się piwowarzy z browarów, które bardzo chętnie stosują biotransformację. Dlaczego tak robisz? Po co? Jak? Jakie, jakie style piwa i jakie chmiele.
Więc to jest fajne, ale no, udało się jeszcze troszeczkę takiej bazowej wiedzy, takiej skondensowanej.
A może ten brak informacji o drożdżach to jest po prostu kwestia tego, że trzeba było się zmieścić na kilku stronach. No. Z jakichś informacji trzeba było zrezygnować, żeby...
No, może to być trochę czepianie się, ale wy się wypowiedzcie. Ja tam o biotransformacji mam całe książki, więc dla...
No, <laughs> no właśnie, całe książki.
Więc ja nie jestem aż tak stricte odbiorcą tego artykułu, ale piwowarze domowi, powiedzcie, czy potrzebna byłaby wam taka wiedza, czy nie. Może będzie druga część tego artykułu i wtedy będzie bardziej akcent na drożdże. Czemu nie?
Dalej mamy coś, co na pewno zainteresuje piwowarów domowych, bo jest do nich właśnie skierowane, czyli artykuł o tym, jak przechowywać surowce piwowarskie, napisany przez Dorotę Chrapek, czyli przez osobę, która się zna na przechowywaniu surowców piwowarskich.
Zna się bardzo dobrze, zwłaszcza że prowadzi sklep z takimi surowcami, więc ma ich chyba całkiem dużo tych surowców dookoła. No i oczywiście, jak można się spodziewać, jest to tekst bardzo praktyczny. Stricte dla piwowara domowego. Na co trzeba najbardziej zwracać uwagę? No chmiel i płynne drożdże. To są te, te surowce najczęściej używane, które są bardzo wrażliwe na warunki przechowywania. Ale to, to nie znaczy, że słód może być byle gdzie, byle jak. Więc przeczytajcie, jeżeli, tego, jeżeli nie stosujecie się do takich porad, to powinniście zacząć.
Później jest artykuł Marcina Chmielarza na temat leżakowania piwa.
To ja, hej. E, tak, artykuł, w którym starałem się mniej więcej skomasować najważniejsze informacje, czyli jak leżakować, jakie piwo i czego można się spodziewać. Cały ten temat tak naprawdę można by zrobić spokojnie pracę podyplomową, dyplomową na studiach dyplomowych, albo i więcej. No są całe książki na temat leżakowania piwa, które tylko delikatnie muskają procesy chemiczne, jakie tam zachodzą, bo jest tego cała masa. Ale nie są to rzeczy, które są koniecznie każdemu potrzebne. Natomiast takie podstawy. Jakie mniej więcej piwo, w jakich warunkach, czego można się spodziewać i które style warto, a które lepiej pić świeże.
Robi się poważnie.
Tak, ale poważnie, ale bardzo praktycznie. Artykuł Rola wybranych jonów w browarnictwie, autorem jest Dawid Padoł. I to jest to, czego, czego bym chciał więcej w ogóle w piwowarze. Takich właśnie tekstów, gdzie mamy jaki jon? Wapń. Opisane, dlaczego on jest ważny, co w, dlaczego musimy zwrócić na uwagę, dla, po co jest i jaki jest zalecany zakres. I teraz, mając taki artykuł, mamy wodę, na, na jakiej warzymy. Czy to jest jakaś butelkowa, czy to jest wodociągowa, ale mamy wyniki badań.
Patrzymy, ok, wiemy, czy ta woda się nadaje i dlaczego. Jeżeli powiedzmy jest za mało czegoś, to możemy powiedzieć, dobra, ale nie zależy mi na tej cesze akurat, więc tutaj mogę być w niższym, mogę nawet poniżej widełek, ale na przykład wapnia potrzebuję więcej, bo robię piwo, gdzie to będzie ważne, więc muszę dodać trochę wapnia, więc bardzo fajny artykuł. Krótki, treściwy, dużo wiedzy, bardzo fajnie podane. Tak. I kolejny artykuł, gdzie jest dużo przydatnej, sprawdzonej, porządnej wiedzy. Paweł Masłowski pisze o warzeniach piw bardzo mocnych. Temat na czasie, no bo wszyscy robią pastry, pastry i inne pastry. A taki dobry pastry, no to ma tak ze trzydzieści B L G. I to nie jest takie proste, żeby to przefermentować. I to mówię już z doświadczenia. To są specjalne warunki. Trzeba to natlenić, co jest ciężkie. Jeszcze w browarze, kiedy uży-, komercyjnym, kiedy używa się czystego tlenu, jest to trochę łatwiejsze, ale wcale nie znaczy, że łatwe. Natomiast jeżeli chcemy napowietrzyć brzeczkę około trzydziestu B L G, no to już, to już jest naprawdę ciężki temat. Trzeba zwrócić uwagę na drożdże, kondycję i to wszystko wiemy. Natomiast tu jest jeszcze kilka fajnych rozwiązań. Nowofalowe techniki produkcji dokładnie. Dokarmianie, bo można cukier dawać porcjami. Fermentacja hybrydowa. Szczerze mówiąc, pierwszy o tym słyszałem, mimo że czytałem coś na temat fermentacji bardzo mocnych piw, więc dowiedziałem się czegoś nowego. Dzisiaj pójdę spać mądrzejszy. Naprawdę bardzo fajny, praktyczny artykuł.
Dalej mamy artykuł Dawida Siedleckiego z blogu Browar Paragraf, który opisał prawne regulacje dotyczące piwowarstwa domowego w Stanach Zjednoczonych. Co jest o tyle trudnym zadaniem, że Stany Zjednoczone składają się ze stanów i każdy stan ma swoje regulacje, więc no, zmieszczenie tego na niewielkiej powierzchni było na pewno trudne.
Ale się udało. Zresztą wiadomo, że to nie jest artykuł, gdzie trzeba dokładnie wypisać wszystko w każdym stanie, no bo jesteśmy w Polsce, więc jest to taka ciekawostka. Ciekawostka, która, no wiemy, Stany Zjednoczone, tam się zaczęła piwna rewolucja, zaczęła się od piwowarstwa domowego, więc jest to ciekawostka, która się nam nie przyda w praktyce niczego, ale warto wiedzieć. Tak, żeby po prostu się pochwalić przed znajomymi. Bo czemu nie? Aktualny piwowar wywiadami stoi. Mamy wywiad, który prowadził Artur Napierkowski z Johnem Palmerem. Jeżeli nie kojarzycie Johna Palmera, to jest człowiek, który stworzył no, Biblię piwowarstwa domowego, która to Biblia pod koniec zeszłego roku ukazała się w polskim przekładzie. Wywiad jest taki Luźny, ogólny, ale jest kilka ważnych rzeczy w nim. I na sam koniec trzy krótkie porady dla piwowarów domowych od Johna Palmera. Więc coś, co trzeba sobie wygrawerować, tak jak Bill Clinton miał gospodarka głupcze.
Rozumiem, że te porady to głównie zadbaj o higienę w browarze.
I kondycję, jakość i kondycję drożdży. Prawie. Dezynfekcja, dezynfekcja, dezynfekcja. To jest jedna porada. Nie możesz uzyskać złożoności bez balansu. I trzecia, waż dla innych tak, jak chciałbyś, żeby oni ważyli dla ciebie.
Kolejny artykuł jest troszeczkę kontrowersyjny, bo dotyczy tego, czy piwo jest dobrym izotonikiem i w związku z tym, czy nadaje się dla sportowców.
Więc tutaj autor Michał Świtalski tak bardzo solidnie bierze się za ten temat, cytując konkretne badania, a nie wydaje mi się. I używa tutaj takich parametrów, które są ważne dla, z punktu widzenia izotonika, a niekoniecznie z punktu widzenia piwa. Osmolalność. Czy widzieliście kiedyś, jaką osmolalność ma piwo? No nie, bo to nie jest aż takie ważne. Składniki mineralne. W sumie wniosek jest jeden ważny. Słuchajcie. Na podstawie wyników badań laboratoryjnych stwierdzono, że dobry wybór stanowi piwo bezalkoholowe w stylu Session I P A. No i to z innych źródeł też wiemy, że jeżeli chcemy się nawodnić piwem, nawodnić, to powinno być bezalkoholowe. I dobrze, żeby miało jak najwięcej chmielu, bo cała dobroć chmielu jest nam przydatna. Więc pijcie Session I P A po bieganiu przed lub zamiast. Bezalkoholowe.
Dalej jest stała rubryczka z recenzjami książek w wykonaniu Piotra Kucharskiego. Czy książka Viking Age Brew to jest książka, którą masz? Wiem, że ją masz, bo ją widziałam, no.
No to jest głupie pytanie, oczywiście, że ją mam. Ona się ukazała w dwa tysiące dziewiętnastym i z tego co kojarzę, to kupiłem ją bardzo szybko po premierze. To byłaby rubryczka, która pokazywałaby, jakie książki warto mieć, ale już wszystkie te książki i tak dawno mam. Ale Viking Ale Brew jest bardzo fajną książką, jeżeli lubicie Sahti i różne piwa podobne do nich, bo właśnie o tym to traktuję. Wywiadów nigdy za wiele, więc już trzeci wywiad w tym piwowarze. Tym razem w ramach nowej sekcji Pierwsza Warka, która zresztą jest bardzo fajną, bardzo mi się to podoba, bo są takie same pytania dla wszystkich, konkretne, krótkie odpowiedzi i dowiadujemy się naprawdę czegoś ciekawego. Bohaterem jest Marcin Ostajewski, znany z browaru Fortuna, wcześniej Wąsosz, Olimp i Whisker Beer.
Tak, i on tutaj wspomina, że to twoja wina.
A czy nie zasługa?
Nie, wina jest żony, która po konsultacji z Marcinem Chmielarzem.
A, no dobrze, to jest wina żony, którą ty popchnąłeś do złego.
Tak, stworzyłem potwora. Nie, no Marcin jest spoko.
Nie, ja wiem, że jest spoko.
I robi dobre piwa.
Znaczy, wiesz, pytanie, czy, czy jest zadowolony z tego, co się stało.
Na zdjęciu wygląda na zadowolonego.
No tak średnio.
No zobacz, jakie ma okularki.
I na koniec jest felieton Artura Napiórkowskiego na temat nudnej Belgii, która nie jest nudna, co swoją drogą też planujemy nagranie na ten temat, ale jakoś nam się nie udaje go zrealizować.
Bo to jest tak nudny temat, że zasypiałem w trakcie. Nie, to nieprawda. Głównym założeniem to nie Belgia jest nudna. Jak najbardziej się zgadzamy. No, bo Belgia nie jest nudna. I belgijskie piwa też nie są nudne.
Nie.
Po drodze były jeszcze reklamy i artykuły sponsorowane, no ale wiadomo, nie będziemy recenzować reklamy przecież.
Chyba że będzie...
Ale jednak nie, dobra, chciałbym coś powiedzieć, bo ostatnio jak były artykuły sponsorowane, to ich treść była tak trochę oderwana. No, artykuł o piwie bezalkoholowym i autor się mocno odnosił do tego, że w U S A to tak niewiele tego jest. No okej, ale rynek polski troszeczkę jest inny. Przynajmniej tutaj te artykuły trochę więcej mają sensu w naszym środowisku, więc nawet artykuły sponsorowane już są lepsze. I w sumie dobrze, że się pojawiły artykuły sponsorowane, że, że coś się dzieje w tym piwowarze, coraz więcej reklam. No bo wiadomo, że no reklamy są potrzebne, żeby czasopismo mogło się utrzymać.
Tak, są potrzebne.
Żeby mogło być niezależne od wielkich koncernów. Więc tak, takie są nasze wnioski. Natomiast pytanie, jak wy, piwowarzy domowi, którzy to oglądacie, jak wy się zapatrujecie na to, w którym kierunku idzie piwowar? Czy waszym zdaniem to jest ok, czy byście chcieli czegoś więcej, czegoś mniej? Redakcja to na pewno chętnie przeczyta i może nawet weźmie pod uwagę.
Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby subskrybować, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście.
Zalajkować i takie tam. A my się widzimy.
Za czas jakiś.